Święta Bożego Narodzenia, czas absolutnie magiczny, wspólnych spotkań z rodziną, najbliższymi, ale także obdarowywania się prezentami. Może w tym roku warto postawić na coś oryginalnego, na coś związanego ze zdrowiem. Spróbujemy Państwa dziś do tego nakłonić. Dariusz Nowakowski, witam w programie Wygrać Zdrowie i zapraszam.
Myślę, że doskonałym prezentem gwiazdkowym zamiast jakiegoś przedmiotu byłby masaż, nie tylko relaksacyjny, każda forma jest rewelacyjna, gwarantuje to dobre samopoczucie, świetną sylwetkę, może to też nas naładować energetycznie. Zachęcam serdecznie, uważam, że to jest świetna inwestycja w siebie.
Kiedy robimy prezenty naszym bliskim, zastanawiamy się i chcemy ich obdarować i uszczęśliwić, tak? Ale pytanie, czy kolejna bransoletka, czy kolejna książka, kolejny jakiś przedmiot użytkowy będzie dawał długotrwałe szczęście i radość, bo przecież wiemy, że szczęście i radość przychodzi tylko wtedy, kiedy jesteśmy zdrowi, bo choroba nam tę radość odbiera. A jednak myśl o tym zdrowym stylu życia jest po to jakoś przez nas tutaj bardzo mocno podkreślana, że ona daje tą rzeczywistą energię codziennego funkcjonowania życia i radość z tego, że się zdrowo żywimy, że fajnie funkcjonujemy, że budujemy taką świadomość o zdrowym stylu życia.
Trenowanie właśnie w takim klubie fitness, czy w klubie crossfitowym, czy w jakimkolwiek klubie staje się coraz bardziej popularne i myślę, że większość ludzi często potrzebuje takiego bodźca, właśnie dostać coś takiego od kogoś z zewnątrz, żeby się samemu zmotywować. Czasami jest trudno właśnie pójść samemu do takiego klubu i dowiedzieć się wszystkiego, kupić samemu karnet. Natomiast jeśli już dostaniemy taki prezent, to nie mamy wyjścia i wtedy właśnie możemy spróbować i się przekonać, czy to jest coś dla nas, czy nie.
Często jest tak, że przekonanie samego siebie do zdrowego odżywiania graniczy z cudem. Czasem łatwiej to komuś podpowiedzieć albo zasugerować. Może więc doskonałym prezentem pod choinkę będzie na przykład kurs gotowania albo zdrowego odżywiania, a może kupon na produkty znakomicie przyswajane przez nasze organizmy. Specjaliści mówią, że warto w to zainwestować.
Na zdrowy prezent to może przede wszystkim tej drugiej osobie wymyślić jakąś dietę od dietetyczki i kupić. Są specjalne, za 100 zł do 200 zł można iść i specjalnie dla kogoś, ale lepiej wziąć tą osobę ze sobą, bo każdy ma tam swoje widzimisię.
Jakaś całkowirówka taka. Jednak to jest dosyć duża pomoc. Jeśli sami mamy w to zainwestować, to czemu ktoś miałby nam nie zrobić takiego prezentu?
Witaminy może.
To jest pewnie odwieczny problem tego, jak być pewnym, że sprawiliśmy radość osobie obdarowywanej naszym prezentem. Myślę, że jeżeli chcemy taki prezent zrobić i sami zaczynamy się interesować tym, co jest zdrowe, co jest fajne, co będzie służyło nam dłużej, tak naprawdę osobę bliską, kiedy obdarowujemy, dzielimy się też tym, co sami czujemy, tak, co sami wiemy. I jeżeli to, co podarowuję tej osobie bliskiej, właśnie jest związane ze zdrowiem, to ten ktoś potrafi ze mną też nawiązać relację i zapytać, dlaczego, tak? Że dopiero z czasem odkrywa, że to zdrowe, co stało się podarunkiem, rzeczywiście jest fajnym prezentem.
Zdrowy prezent. No szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, jakie ja prezenty kupiłam dla swoich najbliższych, to może do najzdrowszych nie należały. Aczkolwiek może jeżeli miałabym komuś zrobić jakiś prezent, to nie wiem, jakieś wyjście do restauracji z zdrową żywnością, coś takiego.
Zdrowo się odżywiać.
Kiedy myślimy o tym, jak obdarować swojego przyjaciela czy najbliższą osobę, może warto zainwestować w jakiś fajny olej, którego normalnie człowiek sobie na co dzień nie jest w stanie kupić, ponieważ dobrej jakości oleje kosztują trochę więcej niż przeciętny olej kupowany w sklepie. A może fajnym pomysłem na prezent może być zakupienie bonu na warsztaty zdrowego gotowania, tak, gdzie możemy dzisiaj w tej różnorodności wiedzy o tym zdrowym żywieniu odkrywać nowe smaki, nowe pomysły. Mamy dzisiaj dużo podejść, nie wiem, wegańskie, wegetariańskie, mamy pomysły na pieczenie chleba. Ludzie chcą wracać do tego i czasami taki właśnie prezent może być wspaniałym pomysłem.
Tutaj wśród tego typu pomysłów na zdrowy styl życia jest sporo takich suplementów żywnościowych, które należą do grupy produktów wzmacniających zdrowie, urodę, energię. Na przykład mogą być to dzisiaj modne preparaty trawy jęczmiennej czy innych chlorofilowych produktów takich związanych z zielonością, jak my to mówimy, czyli z czymś, co bardzo odświeża wątrobę, pomaga w odchudzaniu, zrzucaniu zbędnych kilogramów, a nie są to tanie produkty. Mogą to być najróżniejszej wysokiej jakości witaminy. To jest taki strzał, który powoduje maleńką odmianę w myśleniu i od tego czasami zaczynamy tą zmianę. Być może jeśli Państwo, którzy słuchają tego programu, kupią fajny, zdrowy prezent, wpłyną nieprawdopodobnie na to, że osoba obdarowana zacznie trochę inaczej myśleć o tym, co się dzieje w jego życiu, w jego zdrowiu. I to jest coś, co jest bardzo cenne, bo ma nam służyć na długie lata swojego życia.
Siłownia, masaż, salon do pielęgnacji skóry, a może po prostu jogging. Każdy sposób, by po świętach zadbać o powrót do dobrej sylwetki i zrzucić zbędne kilogramy, jest dobry. Może więc idealnym prezentem będzie na przykład kupon do miejsca, w którym instruktorzy zadbają o nasze zdrowie, a może to będzie także początek budowania zdrowych nawyków.
Uważam, że jak najbardziej. Zabiegi kosmetyczne mogą być jak najbardziej idealnym prezentem gwiazdkowym, aby sprawić bliskiej osobie przyjemność. Po prostu jest to dużo, dużo przyjemniejsza forma niż jakiekolwiek prezenty materialne. Myślę, że jeżeli chodzi o taką formę prezentu, to sprawdzą się zabiegi jak najbardziej relaksacyjne, typu masaże i klasyczne, i całego ciała, i masaże twarzy, zabiegi odmładzające, poprawiające kondycję skóry. Wszystkie zabiegi, które sprawią przyjemność osobie przychodzącej na nie.
Zdrowy prezent to znaczy może jakieś kosmetyki takie ekologiczne. Może nie tyle jakieś jedzenie, czy właśnie pomyślałam o kosmetykach ekologicznych. Myślę, że tego nigdy za dużo, także ja często wybieram kosmetyki dla najbliższych.
Może na przykład jakiś karnet na siłownię albo na basen. By dobry pomysł.
Są różne rzeczy, są różne kosmetyki naturalne, które można stosować. To jest świetny prezent. No. I dzięki temu też się poszerza świadomość innych ludzi, bo wiadomo, te kosmetyki takie, co można w sieciówkach kupić, no to nie są zdrowe. Niestety mają pełno konserwantów, parabenów, aluminium.
Może najlepiej, jeżeli chodzi o zdrowy prezent gwiazdkowy, postawmy na jakieś ubrania sportowe, ponieważ aktywny tryb życia w dzisiejszych czasach jest naprawdę bardzo ważny i sądzę, że to jest bardzo trafny prezent dla osób, które uprawiają sport.
Wybierają kaski, gogle narciarskie, najczęściej czapki, rękawiczki. Przede wszystkim kupują, ponieważ chcą zrobić prezent, żeby to był w miarę sportowy, bo niektórzy wybierają się w góry zaraz po świętach, żeby wypocząć, pozjeżdżać na nartach, no i często dokupują sobie takie gadżety tego typu.
Wypad do jakiegoś spa czy czegoś takiego. Myślę, że to dobra, dobra opcja taka na zimę. Czasami tak samemu nie chce się wydać tych pieniędzy. Jak dostaniesz już prezent, to łatwiej.
Może jakiś karnet do siłowni? O, jak najbardziej, na jakiś masaż, na coś takiego.
Jeżeli bym miała wybierać spośród bransoletki, a z jakiegoś prezentu, który przyniesie efekty mi w przyszłości, to zdecydowanie postawiłabym na karnet na siłownię, może jakieś ubranie sportowe, buty czy gadżet, który posłuży nam na przykład do biegania.
Myślę, że zależy też od osoby, którą chcemy obdarować tym prezentem. Powinniśmy się dowiedzieć mniej więcej może w jakich kierunkach mają zainteresowania, jakie sporty ich interesują. Jeżeli jest to zwykła siłownia, klub fitness, to wtedy być może poszukać na internecie, podzwonić po jakichś klubach, dowiedzieć się, jakie są ceny i tak dalej, jakie są umowy. Może to być klub crossfit, może to być chociażby karnet na pływalnię. Powinniśmy pomyśleć o tej osobie, którą chcemy obdarować, czego by chcieli spróbować i z czym by się czuli najbardziej komfortowo.
Nadal jest takie trochę przekonanie, że to nie jest dla mnie, że nie znam tam nikogo, że to jest nowe miejsce i tak jak ze wszystkim nowym, co zaczynamy, jest jakaś tam niepewność, jakiś strach. Dlatego bardzo warto jest na przykład wziąć ze sobą jakiegoś przyjaciela czy przyjaciółkę, pójść razem spróbować, albo na przykład z rodziną, wziąć męża, żonę i pójść spróbować razem na jedne zajęcia i zobaczyć, czy nam się spodoba. Obdarowujący może również powiedzieć, że jest to tak jakby próba taka, żeby zadbać o tą osobę, że czujemy, że może coś takiego będzie dla nich korzystne.
Taką formą podarunku w pierwszej kolejności, jeżeli nikt nigdy nie korzystał z masażu, jest forma masażu relaksacyjnego, gdzie zdobywamy zaufanie takiej osoby, bo to, jak wyglądamy, też jakby odzwierciedla się tym, jak się czujemy, więc wiele pań korzysta z form relaksu, też wiele pań korzysta z masaży modelujących, oczywiście, które wpływają fantastycznie na ich samopoczucie, bo wyglądają lepiej. Masaże całego ciała myślę, że są najlepszą metodą ze względu na to, że czas poświęcony na ten masaż, minimum 60 minut, daje faktycznie taki możliwość pełnego relaksu. Głównie tutaj działamy na układ krążenia, też na mięśnie, które są napięte, natomiast też ja zawsze zalecam, żeby przyjść wieczorem, po całym dniu, kiedy głowa jest pusta, kiedy nie myślimy o tym, że jeszcze gdzieś ktoś na nas czeka, czy musimy coś zrobić w domu. Dlatego, że wtedy rozluźniamy się sami i też łatwiej masażyście wprowadzić jeszcze w ten stan jeszcze większego rozluźnienia. Doprowadzamy do przekrwienia. Osoba, która leży, ma uczucie ciepła, co powoduje też takie częściowe rozluźnienie się wszystkich mięśni. I myślę, że to też jakby wszystko składa się na taką całość uspokojenia. Poprawia to jakość skóry, jakość życia, czego więcej chcieć. Klimat miejsca, w którym jesteśmy, to czy są świece, czy jest zapach, to również tworzy atmosferę, w której ten człowiek poddaje nam się, czuje się bezpieczny. Te relaksacyjne głównie mają nas odstresować, spowodować, że jak ktoś cały tydzień pracuje, on przyjdzie do nas pod koniec tygodnia i tak naładuje się energią, że w poniedziałek wystartuje i będzie jeszcze bardziej wydajny w pracy i myślę, że pracodawca też jak najbardziej na tym zyska. Myślę, że ta inwestycja w siebie, w swoje zdrowie przede wszystkim, bo jakby nie było masaże, każdy kojarzy sobie z tym, aby poprawić komfort życia. Myślę, że jest to rewelacyjna forma, by podnieść nasze samopoczucie, by lepiej się poczuć, by też zrekompensować sobie ten trud dnia codziennego.
I dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy, a jako że to nasz ostatni program przed Bożym Narodzeniem, w imieniu całego zespołu życzymy Państwu dobrych świąt, jednocześnie dziękując za to, że przez ostatnie miesiące byliście Państwo z nami. Mam nadzieję, że choć trochę przekonaliśmy Państwa do zdrowego trybu życia. Dariusz Nowakowski, do zobaczenia.